No właśnie, chciałem o Radowicza właśnie zapytać, bo tak jak wspomniałeś, to była gwiazda ligi. No ja bym się, nawet bym się pokusił, że trochę legenda już Ekstraklasy, bo zagrał masę przecież meczów, zdobył masę bramek, no i zapisał się złotymi zgłoskami na kartach Legii. Jak wspominasz w ogóle tego zawodnika? Jak go oceniasz?
No ja widziałem jego pracę na treningu, później w meczu, no to naprawdę wszyscy wiedzieli, że on na przykład robi zakosy, a cały czas ten zwód mu wychodził perfekcyjnie. Nie było na, tak naprawdę na niego kozaka, żeby go powstrzymał. No, ja byłem pod wielkim wrażeniem, no mówię, ja byłem młodym chłopakiem, dla mnie to był szok, że ja jestem w ogóle w takiej drużynie.
Z tego, co czytałem w jakimś z artykułów, to zestawiano cię z Markiem Saganowskim bardzo często i, <clears throat> i właśnie w twoim debiucie w Ekstraklasie to był mecz z Widzewem Łódź, który często jest też przywoływany. To ty zostałeś wystawiony zamiast Marka Saganowskiego w pierwszym składzie.
Ja miałem do rywalizacji na tamten czas, Dwaliszwili był, Marek Saganowski, no i ja. No i trener początek sezonu, też graliśmy tam kwalifikacje bodajże do Ligi Mistrzów, czy tam do Ligi Europy.
Mhm.
No i była taka kolej rzeczy, że no postawił trener na mnie. Bardzo się cieszyłem, debiut naprawdę szybko mi przyszedł. No i co? No i można powiedzieć, że zagrałem dobre spotkanie wtedy, bo udało mi się strzelić bramkę i zanotować chyba dwie asysty.
Dwie asysty.